Mieszkanie będzie prawem, a nie towarem.
Jeśli chodzi w ogóle o rynek mieszkaniowy w Polsce przez ostatnie trzydzieści lat, to nawet nie jest Eldorado, to jest zbrodnia.
Siema! Donald Tusk w końcu rozdaje mieszkania ludziom naprawdę potrzebującym, ludziom najbiedniejszym, którzy naprawdę ich potrzebują. Nie no, żartowałem. Jesteście na kanale Kto Wygrał i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie nową decyzję naszego premiera, który wziął się za kryzys związany z mieszkalnictwem i postanowił rozdawać mieszkania, ale nie wam, tylko swoim ministrom i wicepremierom. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subie. Jeśli zostawiliście, możemy przechodzić do tematu. Donald Tusk jak lew postanowił wziąć się i walczyć z kryzysem mieszkaniowym i zaczął rozdawać mieszkania. Tylko nie wam, nie ludziom, którzy ich potrzebują, a swoim ministrom i wicepremierom. Tusk publicznie mówi o walce z kryzysem, ale zamiast pomagać zwykłym obywatelom, rozdaje mieszkania własnym kolegom, no i gitara. Tusk zaczyna po prostu walczyć z problemem mieszkalnictwa poprzez eliminowanie różnych grup potrzebujących, a że swoich ludzi ma najbliżej, to najpierw zajmuje się nimi, a później zajmie się wami. No, taki scenariusz byłby piękny, ale niestety w treści tego artykułu nie ma o tym wzmianki. Chyba po prostu nie będzie dla was mieszkań, no trudno. W sumie taka decyzja to dla Tuska strzał w dziesiątkę. On po prostu myśli długoterminowo. Patrzcie na to z tej strony. Jakby premier zlikwidował kryzys mieszkaniowy, to co by obiecywał w następnych kampaniach? No właśnie, teraz rozda mieszkania swoim, czyli zysk, a później za kilka lat przy okazji kolejnej kampanii powie takie słowa.
Będziemy proponowali politykę, która rzeczywiście spowoduje, że mieszkanie będzie prawem, a nie towarem.
No i kurde sikalafą. Wszystko gra, nic dodać, nic ująć. Plan doskonały, oczywiście tylko z punktu widzenia jego rządu. A tak już na poważnie, to problemy, jakie będzie generować ta decyzja, mocno podważają zaufanie obywateli do państwa. Kryzys mieszkaniowy dotyczy setek tysięcy młodych rodzin, które nie mają gdzie mieszkać. Każde mieszkanie oddane ministrowi czy wicepremierowi to mniej pieniędzy w budżecie. Politycy zarabiają kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, więc to oni najmniej potrzebują darmowych lokali. Mimo że mają już ogromne majątki i po kilkanaście mieszkań, to i tak dodatkowo dostają od Tuska następne za darmo. Jest to policzek wymierzony w twarz każdemu Polakowi, który co miesiąc walczy o spłatę kredytu. Ta arogancja władzy pokazuje, że żyją w zupełnie innej, odklejonej od realiów rzeczywistości. Premier tworzy sytuację, w której elity polityczne mają przywileje kosztem społeczeństwa.
To jest mentalność dworu, nie nowoczesnego państwa. Mieszkania nie dla obywateli, tylko dla dworzan Tuska. Osobami, które mają ogromny problem z dostępem do mieszkań, są najmłodsi z domów dziecka, które po prostu nie mają możliwości, żeby mieć lepszy start, bo nie mają żadnej rodziny i jedyną pomoc, jaką mogą uzyskać, to ta od państwa. Faktem jest, że te dzieci mają prawnie zapewnione to, żeby dostać mieszkanie komunalne, ale czas oczekiwania na takowe sięga czasami od kilkunastu miesięcy do nawet kilku lat. A nawet jeśli te dzieci w końcu dostają mieszkania, to zwykle są one w tak opłakanym stanie, że remont staje się koniecznością. To generuje dodatkowe koszty i wydłuża czas oczekiwania na możliwość normalnego zamieszkania. Co gorsza, takie mieszkania nie są dostępne dla każdego. Obowiązuje limit dochodów. Jeśli młody człowiek z domu dziecka zacznie zarabiać więcej niż wyznaczony próg, może zostać skreślony z listy oczekujących i stracić szansę na własne lokum. Innymi słowy, państwo karze te dzieci za to, że chcą uczciwie pracować i lepiej zarabiać. To przecież kompletny absurd. Owszem, niektórzy influencerzy angażują się w pomoc, ale przy tak ogromnej skali problemu ich wysiłki, choć ważne, mają niestety tylko marginalny wpływ na realne życie tych młodych ludzi. A Tusk, zamiast walczyć z tymi słabymi przepisami, które deprecjonują ludzi ze słabszego domu, woli dawać mieszkania tym, którym raczej na chleb nie braknie. A w tym wszystkim mamy ogromny kryzys demograficzny, z którym nasze państwo boryka się od kilku lat. No jeśli Tusk w taki sposób będzie walczyć ze słabą dzietnością w Polsce, to nie wróżę sukcesów, chyba że dzietność zwiększy się wśród polityków na rzecz tego, żeby w przyszłych pokoleniach mogli nimi obsadzać stanowiska w państwowych spółkach. To nie jedyne świetne rozwiązanie tej koalicji, ponieważ jeśli już nawet ktoś nie liczy na darmowe mieszkanie od państwa i chciałby wziąć na nie hipotekę, to tutaj również koalicja rządząca wychodzi naprzeciw waszym oczekiwaniom i wrzuca podatek, który obciąży banki. W teorii ustawa ma dotykać banków i ściągać z nich pieniądze, ale w praktyce dotknie po raz kolejny ludzi najbiedniejszych. Podatek bankowy zwiększa koszty działalności banków, więc te przerzucają ciężar na klientów. Oznacza to wyższe marże i prowizje, a w praktyce droższe kredyty hipoteczne i gotówkowe.
Jestem ostatnią osobą, mimo tego, że dwu, z dwoma deweloperami współpracowałem przez te lata, jestem ostatnią osobą, która by płakała nad ich losem. To, co mieli deweloperzy, to, co miały banki, jeśli chodzi w ogóle o rynek mieszkaniowy w Polsce przez ostatnie trzydzieści lat, to nawet nie jest Eldorado, to jest zbrodnia. Jesteśmy jedynym krajem z tych, które przychodzą mi do głowy od tak do, na, na strzała, w którym kredyt mieszkaniowy traktowany jest przez branżę bankową tak jak mhm. każdy inny kredyt konsumpcyjny. Wszędzie na świecie są to kredyty na stałych stopach, wszędzie na świecie są to kredyty, które ze względu na ogromną wartość zabezpieczenia, czyli samego mieszkania, są traktowane przez banki jako kredyt, który ma służyć ludności bo oni zarobią na tych innych rzeczach, które od nich kupisz.
W efekcie ludzie, którzy chcą wziąć kredyt, zapłacą więcej i trudniej będzie im spełnić kryteria zdolności kredytowej. To dodatkowo zniechęca młodych do zakładania rodzin, bo nie stać ich na własne lokum. W dłuższej perspektywie takie obciążenia dobijają i tak już słabą demografię w Polsce. To klasyczny przykład krótkowzrocznej polityki, gdzie pozornie sprawiedliwy podatek dla chciwych banków okazuje się ciosem w plecy dla tych, którzy chcą się usamodzielnić. Zamiast ułatwiać dostęp do mieszkań, rządzący tworzą bariery, które zamykają całe pokolenie w pułapce najmu. W ostatecznym rozrachunku to nie banki, ale marzenia Polaków o stabilnym życiu zostaną wyrzucone na śmietnik. Na domiar złego nawet obcy kapitał zaczyna przejmować nasz rynek mieszkaniowy, wykupując dużą ilość mieszkań. Niemiecki inwestor, który kupił kilka tysięcy mieszkań za jednym zamachem. Taki precedens, bez wcześniejszej interwencji państwa, może doprowadzić do tego, że na naszym rynku pojawią się monopolistyczne firmy, które skupią na tyle dużą liczbę mieszkań, że to one będą dyktować ceny. To z pewnością nie poprawi i tak ciągle pogłębiającego się kryzysu mieszkaniowego. Jak nie trzeba, to państwo reguluje rynek, zawsze z niekorzyścią dla małych przedsiębiorców, ale jak pojawiają się sytuacje, w których jakiś obcy inwestor zaczyna kupować mieszkania na masową skalę, wtedy państwa to nie obchodzi i kompletnie ono nie reaguje. Biejat na swoim Iksie podchwytuje temat niemieckiego inwestora, który hurtem wykupił kilka tysięcy mieszkań w Polsce i teraz zapowiadają, że trzeba wprowadzić kastę regulacyjną, czyli nowe ograniczenie dla właścicieli mieszkań. Problem w tym, że zamiast uderzyć w zagraniczne fundusze, uderzą głównie w zwykłych Polaków. Dlaczego? Bo niemiecki gigant kupujący tysiące lokali i tak obejdzie przepisy. Przerzuci koszty na najemców albo podzieli swoje spółki, żeby formalnie zmieścić się w limitach. A kto zapłaci? Mały polski właściciel. Ktoś, kto kupił drugie mieszkanie na kredyt, żeby wynajmować i mieć zabezpieczenie na starość. Będzie to kolejna sfera, w której nasze państwo zostanie pozbawione suwerenności i wpływu na tę materię. W Berlinie, Barcelonie czy Dublinie wprowadzono ograniczenia dla funduszy wykupujących mieszkania, bo rynek został przejęty przez korporacje. Miejmy nadzieję, że tak jak w innych państwach, nasz rząd również w porę zareaguje, żebyśmy nie musieli borykać się z monopolistami.
A wy co o tym wszystkim sądzicie? Uważacie, że Donald Tusk swoimi działaniami dołoży rękę do i tak już bardzo pogłębiającego się problemu demograficznego i czy według was takie działanie osłabi jego pozycję w oczach opinii publicznej, czy może nie? Koniecznie podzielcie się swoją opinią co do nowego inwestora na naszym rynku mieszkaniowym i jakie według was konsekwencje mogą dla nas z tego płynąć. Byliście na kanale Kto Wygrał? Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!